O! Jeszcze tu jesteście? <laughs> Dobra, to znaczy, jeżeli doszliście do filmu numer 6, to znaczy, że już jesteście w stanie skoczyć tam 10-20 podwójnych pod rząd. Znowu zaczynam od dobrania sobie długości skakanki. Tutaj się kończy ta moja linka. Widzicie, mniej więcej do pachy. I standardowo, żeby się rozgrzać, 50 pojedynczych skoków lecę. Łokcie. O, widzimy, są. Słuchajcie, ta długość skakanki jest naprawdę bardzo elastyczna. Postaram się dzisiaj to pokazać. I dzisiaj gadamy o efektywności tych skoków. Jeżeli ona jest taka długa, to jest większy ten margines błędu, bo nawet jeżeli Wam się dłonie rozjadą, tak jak tu u mnie, no to jesteście w stanie te double dalej wykonywać, bo ta skakanka jest dosyć długa. Ale jeżeli już jesteście przy tym momencie, gdzie te double 10-20 ci wchodzi, no to znaczy, że już trzeba sobie tą skakankę na pewno skrócić. To jest moja osobista, personalna. O, tu się kończy jedna, tu się kończy druga. To oczywiście zależy od waszych preferencji. Im ona jest krótsza, tym jest lepiej, znaczy tym lepiej skaczesz. Nie znaczy, że tym lepiej wykonujesz double. Bo teraz tak, jeżeli ja mam taką krótką skakankę, no to już wiadomo, dzięki tak, już wiadomo, że muszę pilnować tych rąk dosyć blisko siebie. Muszę się skupić na tym, żeby te ręce były cały czas przy sobie. Popatrzcie, jak sobie zacznę. Zacznę od pojedynczych. I ja. Hop. I te ręce cały czas staram się trzymać, o, przy sobie, bo jak się rozjadę, od razu skucha, ze względu na to, że ona jest na tyle krótka, że no mały mam już tutaj margines błędu. I teraz tak, skracasz, próbujesz, cały czas trzymasz ręce przy sobie, nagrywajcie się, sprawdzajcie, jak to wygląda. Powinno iść to w coraz lepszą stronę. Bardzo ważne jest to, żeby przede wszystkim przedramiona, nadgarstki i wasze nogi wykonywały tutaj pracę, czyli nie barki. Czyli ja zanim zaczynam skakać na skakance, myślę o tym, żeby ta obręcz barkowa była naprawdę tu, wszystko było naprawdę luźne. To jest tak, jak ja sobie zazwyczaj stoję, więc to musi być tutaj luźne. Spokojnie wykonę, o, jadę, jadę, jestem luźno.
Lec. Patrzę w jeden punkt. Staram się upanować nad oddechem, bo oddech też. Jak gadam, to nie panuję. O. Bark rozluźniony. I jadę. To jest... O, hejo.
Siemka.
Klucz, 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 klucz. O, tu. Przepraszam. Obowiązki szkolne. Tak to nazwijmy. Na czym skończyliśmy? Na różnych barkach. No. To tutaj staraj się być rozluźniony, patrzeć w jeden punkt i sobie po prostu jedziesz. I teraz jest mnóstwo możliwości usprawnień tej skakanki. Po pierwsze, jeżeli już pilnujesz oddechu i ta skakanka jest dla Ciebie jak bieg, czyli Ty się nie zatykasz, tylko już trzymasz to tempo oddychania i Ci się nic nie plącze, możesz nauczyć się zaczynać od razu od podwójnego. To też na przykład już na starcie, dajmy na to jest 50, wy macie szybkie 50, już na starcie daje Wam dużą przewagę, bo nie musicie się rozpędzać jednoma czy dwoma pojedynczymi, tylko łapiesz skakankę. Zaczynasz. Ten pierwszy zawsze jest nieidealny, bo po prostu trzeba te ręce mieć szerzej, ale później już łokcie do siebie, dłonie i lecisz. To jest raz. Dwa. Można sobie to utrudnić, w sensie przyspieszyć jeszcze bardziej te skoki, czyli mniej panować nad oddychaniem w workoutach, kiedy masz jakąś szybką skakankę i zapominasz o tym i wiesz, że później na przykład będziesz mógł sobie złapać chwilę tlenu. Nie zaczynasz tu i musisz wytrzymać, bo ja zrobię ileś tam w minutę czy coś, tylko już tutaj ta skakanka jest szybsza, więc lecisz od razu. Niski skok, szybko kręcę, o wiele szybciej jedziesz. Jest to ryzykowne, bo można się zajechać, no ale jest to na pewno szybsze. Czy efektywniejsze? To zależy od workoutu. Wiecie, że mamy tyle możliwości, że to się w głowie nie mieści. Moje łydy są już zajechane generalnie. To jest szósty dzień, jak ja skaczę. Mam dość. Ale jeszcze jeden dzień wytrzymam. Specjalnie dla moich subskrybentów. Tutaj wyprostowana noga. Ta ugięta idzie za tą wyprostowaną i do tej przeprostowanej aż nogi. O. Zrobię sobie po 10 skłonów.
Na drugą stronę. To samo. No i tyle. Jak już jesteście na szóstym dniu, to te double już powinny wchodzić. Nie wchodzą, trzeba się cofać, no. Sorry. Innego wyjścia nie ma.